H3 data pattonode równa się 0. Agnieszka Kaczorowska przerwała milczenie. Te słowa wstrząsnęły Polkami. Ogień H3 P data pattonode równa się 1. Czy zastanawialiście się kiedyś, co czują kobiety, które odważą się na miłość, gdy cały świat krzyczy, że to za wcześnie? Agnieszka Kaczorowska, gwiazda, która przez lata kojarzona była z perfekcją i stalową dyscypliną, tym razem zrzuciła maskę i w szczerej, niemal intymnej rozmowie z Małgorzatą Ohme w podcaście No Make-up poruszyła temat, który dla wielu wciąż jest tematem tabu. Wszystko zaczęło się od jej udziału w Tańcu z Gwiazdami, gdzie w parze z Marcinem Rogacewiczem stworzyła duet tak elektryzujący, że plotki o ich chemii nie cichły przez długie miesiące. Ich występy to nie był zwykły taniec, to były miniaturowe spektakle pełne emocji, które sprawiły, że widzowie typowali ich na zwycięzców. Niestety, los bywa okrutny i para pożegnała się z programem w atmosferze skandalu, co wywołało lawinę komentarzy w sieci o niesprawiedliwości werdyktu. Jednak to, co wydarzyło się później, pokazało prawdziwą siłę Agnieszki. Zamiast zniknąć w cieniu, duet wykorzystał ten moment i stworzył niezależny spektakl taneczny 7, przenosząc swoją relację na deski teatru i udowadniając, że mają pełną kontrolę nad swoją nar. Ale to nie sukces zawodowy jest teraz na ustach wszystkich, a słowa Kaczorowskiej skierowane prosto do serc milionów Polek. P data pattonode równa się 2 w podcaście tancerka gorzko stwierdziła, że presja społeczna potrafi zniszczyć nawet najpiękniejsze uczucie. Przez tę ogromną ocenę społeczeństwa, że ojejku, nie możesz tak szybko wchodzić w nowy związek, to kobiety często boją się zaczynać jakąś relację, no bo jeszcze wszystko tam nie jest podpisane, wyznała z bólem, obnażając hipokryzję otoczenia, które rości sobie prawo do oceniania cudzego życia. Te słowa uderzają prosto w punkt, pokazując, jak często kobiety rezygnują z własnego szczęścia tylko po to, by zadowolić innych. Kaczorowska nie poprzestała jednak na narzekaniu, ale wystosowała potężny apel do wszystkich kobiet, które są po rozstaniu lub w trakcie bolesnych rozwodów. Chciałabym powiedzieć taką ważną rzecz. Nie bójmy się tego, że jeżeli pojawia się ktoś inny obok, kto może być dla nas wsparciem, wzmocnieniem, siłą, oczywiście też jest miłość, zakochanie, przyjaźń. Te słowa brzmią jak manifest wolności i prawa do miłości bez poczucia winy. Agnieszka, która sama przeszła przez medialne piekło oceniania jej wyborów życiowych, staje teraz w obronie każdej kobiety, która boi się otworzyć serce na nowo. Jej wyznanie to nie tylko puste frejzezi, to głos kogoś, kto zrozumiał, że życie jest zbyt krótkie, by czekać na aprobatę obcych ludzi. P data pattonode równa się 3. Reakcja w sieci była natychmiastowa i emocjonalna. Fanki dziękują jej za odwagę i szczerość, pisząc, że właśnie takich słów potrzebowały, by wreszcie zawalczyć o siebie. Kaczorowska udowadnia, że za wizerunkiem Bożenki z klanu kryje się dojrzała, świadoma kobieta, która nie boi się iść pod prąd i głośno mówić o tym, co naprawdę ważne.
Czy jej apel zmieni podejście społeczeństwa do kobiet po przejściach? Tego nie wiemy, ale jedno jest pewne, Agnieszka Kaczorowska po raz kolejny pokazała, że nie jest tylko tancerką, ale głosem pokolenia, które chce żyć na własnych zasadach. A wy, zgadzacie się z Agnieszką, że nie ma czegoś takiego jak zły moment na nową miłość, czy może uważacie, że po rozstaniu trzeba odczekać swoje? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym poruszającym apelu.